Cześć, siemanko! Witam was ponownie na kanale Maxa. W ostatnim odcinku kupiliśmy myjnię samochodowej z nowej aktualizacji, z nowego D L C e, Money Fronts. I teraz jedziemy zakupić e, dodatkowy biznes, bo jak e, już wiecie, a może i nie wiecie jeszcze, więc e, szybko tak przybliżę ten temacik. Do tego, do myjni samochodowej, którą już kupiliśmy, możemy jeszcze kolejny biznes dokupić. Właśnie tym biznesem będzie sklep. Sklep, który jest, yy, który jest yy, tutaj. Zresztą tamtędy też można było, nie wiem dlaczego on mnie tak pokierował. A. No, tutaj można kupić to, dobra. Jesteśmy. Dzienne dochody z myjni Hensuon zostały przekazane dwadzieścia siedem. To kurde, szybko jakoś zarobiło to. Dzienny dochód spory. Na razie mi się ta aktualizacja kupu-, y, Jezu, ku-, ku-, kupuje, no. Podoba, a to kupuję. Ile to kosztuje? osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Klienci są wyluzowani. Produkty dobre, a ty możesz cieszyć się z bycia własnym szefem, ocierając się przy tym o wszelkie granice legalności. Zakup sklepu Smoke on the Water e, może być najbardziej odlotową decyzją biznesową w twoim życiu. Posiadanie tego biznesu zwiększy także wartość sprzedawanego towaru z uprawy, z mojej wytwórni. Kurczę, kupuję, czyli jednak fajnie.
Smoke on the water, huh? Excellent choice. Perfectly legal, nothing shady. And the kind of customers we're getting off the beach are gonna pay in cash. So this is where we take laundering to the next level.
Yy, dobra. Wej-, wejdźmy do swojego sklepu, do naszego nowego sklepu. Matko, on jest wszędzie. Jak nie w myjni samochodowej, to ten, to tutaj. I co ja tutaj mogę zrobić? Jeszcze pieniądze na zlecenie wraca, także może być odbierany z etapy. Aha, no dobrze, dobrze. Czy coś tu, tu, tu sobie No! Jest coś. Tutaj, tutaj e, wydaje mi się, że możemy coś e, Tak. <laughs> Dosta- dostawa zioła. O, dostarczaj zioło do klientów, aby zmniejszyć ryzyko wykrycia sklepu Smoke on the Water. Kurczę, to nie tylko w mini samochodowej jest ryzyko wykrycia, ale też i w tym sklepie. No ciekawe, ale dobra, bierzemy. No to jest kolejna nowa misja.
All right, boss, in order to launder through a weed business, we gotta sell a little weed. All you gotta do is drop off the product with the buyers at those locations. This is all above board, okay? So smile, enjoy it today. You're not a criminal.
Aha, no. To... A wsiąść do wozu dostawczego, okej. Okay. Szedłem do swojego samochodu. No to się... Blueberry... No dobrze, no. Ale numer. Jedziemy najpierw tu. Pa, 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 pa. Jedziemy dostarczać, jedziemy dostarczać. Zioło. Zioło. Dobra. To był nasz klient? Nie. A, to tutaj. Przez, możesz odblokować ekskluzywną, to to ja wiem, no. O, sorry. Dobra, no wracamy szybki, co tutaj mamy? Gdzie ja jestem w ogóle? Bo ja teraz, ja nie wiem, w jakim ja punkcie jestem. W ogóle czas leci? Nie, nie leci, to jest bardzo, bardzo dobrze. A tu jest Vespucci, dobra. Vespucci, Vespucci. A, tu w ogóle jest napisane w... Już nie. <laughs> I dobra, teraz sobie szybko przypomnimy, bo już oczywiście sobie Vespucci mu e, Blueberry Cheesecake. Okej, ale to co? To jak ja tutaj wejdę... O, jest do wyboru, ale numer, dobra. Kurczę, to jest nowość, fajnie, podoba mi się, podoba mi się, naprawdę. Wsiadamy sobie do fury i jedziemy do kolejnego. Ja już od razu sobie Morning Wood to będzie, a na Morning Wood jest coś takiego? Jest. Red Harvest, dobra. Lecimy do kolejnego punktu. Na razie nie be... Ty, można przytrzymać, żeby zapalić sobie. Ej, ale numer. Ale nie, ja nie będę, bo ja wiem już, jak to działa.
<laughs> I będzie mi po prostu ciężej jechać, bo na przykład jest taka właśnie misja z wytwórni, że klient czeka na ciebie w ciężarówce dostawczej, który sobie popala i ty musisz z nim jechać i kurde, jak się rozmazuje ten obraz i ciężko sterować tą ciężarówką, dlatego, dlatego nie, wiem co to będzie i dziękuję, a my się już zbliżamy do kolejnego punktu. Ups. Do kolejnego punktu. Aha! Uuu! Oto ham. Wiecie co, ale mi się wydaje, że jak ja bym yy, przypalił, no to to już chyba nie będzie legalne, bo kieruję ciężarówką, także to może by zwiększyło wykry-, yy, wykrycie przez yy, policję, bo tak samo jest w zasadzie jak z klientem jedziesz, sprzedajesz towar, no to zwiększa yy, to wykrycie. Jak tu się dostać, ej? Kurczę, co jest? Jestem tu, tu chyba na balkon jakiś trzeba, no bo tutaj nie.
How's it going?
Jak tu wejść? Ej, nie czaję trochę tego.
You said it.
Jak, gdzie to jest? Aha, nieważne, dobra. Dobra, szy-, szybkie przypomnienie, to chyba był Red, nie? Tak. Redzika sobie tutaj zostawimy. Dostawa, dzień dobry. A to podobna sprawa jak z właśnie tą kurierką. Też w sprzedaży towaru, ale z tego co ja się orientowałem, no to chyba ta kurierka, kurczę, już tutaj zajedziemy, to będzie po drodze. Nie, tutaj zajedziemy i te dwa zosta-, będą... E, to już wycofana została chyba. Nie wiem, ale to był najwolniejszy, najwolniejsza metoda sprzedaży towaru z wytwórni. Eee, na moim, na kanale też znajdziecie, jak z bratem akurat sprzedawałem e, towar. I też właśnie tam akurat całego materiału nie stawiłem, tylko e, już z ostatniej furgonetki, co, co tam mi brat pomagał, żeby przyspieszyć, bo było ryzyko, że w ogóle w czasie, ze sprzedażą w czasie się nie wyrobimy, kurczę, no, a było nas dwóch.
A jak ja bym był sam, to no, to na pewno bym nie zdążył. O, ale tutaj walnąłem w bota i ani ryski nie ma. A my już się zbliżamy, o kurczę, nie zwróciłem. San Vitus B. Tutaj się pojawiło, ale jak tu może wjedziemy, to Las Lagunas B L W D. Las Laguna? Zachodnie Wynwood to jest, dobra.
Man, is that backed up?
Oj, to nie to. A w zachodnim Wynwood yy, trzeba też Reda, dobra.
I wish you would have told me earlier, asshole.
I to pewnie będzie z drugiej mańki.
Hey, I could be working on my manuscript right now.
Tak. To będzie na górze. O, jest, dobra. Reda zostawiamy. Red. I cyk. A dlaczego ja... A, dobra. Nieważne. Myślałem, że ja w ogóle na piwko nie dostawałem, ale coś mi się pochrzaniło. Dobra, no to jeszcze mamy tylko dwie dostawy.
Whatever, you don't understand my art. See you later.
Szybko to idzie. Fajnie, że, te, że to nie jakaś jeszcze wolniejsza ciężarówka. Oj, uwaga, bo ja cofam. Tylko w miarę, w miarę taka przystępna. Mogłaby być szybsza, ale no ja już nie narzekam, nie? Ciekawe, jak kolejne takie te misje będą wyglądały, no bo to pewnie ta, myślę, że na pewno dodali parę mm, możliwości, że te miejsca są zupełnie gdzie indziej ulokowane niż, niż dotychczas. Czyli właśnie niż teraz, nie? Tak jest ze wszystkim w G T A, więc będzie lipa jak kurczę na drugim końcu mapy będzie to dodane. Te punkty. No to wtedy... Ale tutaj nie ma się co... Co też nie ma co narzekać i też nie ma się co śpieszyć, bo czasu nie ma, to jest bardzo du- duży plus. Chociaż y, zastanawiam się... No to sobie włączę stoper najwyżej, kurczę, nie? Gdzie ja jestem? Tutaj. I co to jest? Yy, ro, rok, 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 o matko, mi się myli, to, to. A jak jesteśmy w rok, to purpa, je, yeah, dobra. I tam to pierwsze zostanie, chyba. Yy, purpę, napiwek oczywiście, mam nadzieję, że dadzą mi, bo dobre, zostawiłem dobrą odmianę. Wypłata dwa tysiące, no to chyba też się to nie opłaca zbyt. W ogóle się to nie opłaca, ale no, żeby zmniejszyć ryzyko, może jeszcze jest jakiś sposób, żeby zmniejszyć ryzyko wykrycia, ale jeszcze niestety nie doszedłem do tego, albo w ogóle tego nie ma. Także Wynwood Hills.
Yy, Blueberry, dobra. To jedziemy. Zaraz będziemy na miejscu. Od razu dostaniemy to do, na konto, do kieszeni, czy, czy, czy trzeba to ze sklepu odebrać? Dobra, to jest ostatni punkt. Ups. Kładziemy. To jest na pewno dobre. Tak. Opuść obszar. Dobra. Nie muszę już tym, ale opuszczę tym. Opuść ten wo-, Aha! Dobra, opuszczam tym. Dostaniemy premię R P. Okej. Jak najbardziej. To tak jak y, przy sprzedaży kwasu na motocyklu. E, ale tutaj to w ogóle tego R P to nie było. Mało zarobiliśmy, mało R P, ale zmniejsza to ryzyko wykrycia. Zawsze to też jest coś nowego. O, Raf dzwoni.
Congratulations, you just made some customers very high.
Eee, super, tylko że ja mało zarobiłem, to się z tego powodu nie cieszę. No i to byłoby na tyle, słuchajcie. Eee, kupiliśmy sklep, zrobiliśmy dostawę w pełni legalną i został nam chyba ostatni bądź przedostatni biznes myni, ale to już dopiero widzi-, będzie w kolejnym odcinku. Czyli się żegnamy. <laughs> To byłoby na tyle. Jeżeli podobał wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, kliknijcie w dzwoneczek, a my już niebawem widzimy się w kolejnym odcinku i będziemy kupować nowy biznes do myjni. Jakie będą misje? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że wszystkie będą fajne. Dotychczas były fajne, więc jestem pozytywnie nastawiony. Na razie trzymajcie się, cześć.